Dzień dobry, Anna Tranowska. Zapraszam Państwa do oglądania wtorkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Będzie nowy fragment ulicy Ogrodowej. Dzięki temu powstanie bezpośredni dojazd do ulicy Samsonowicza, a dwa osiedla Denków i Rosochy zyskają nowe połączenie. Budowa zupełnie nowego, mierzącego nieco ponad kilometr odcinka ulicy Ogrodowej ma potrwać do połowy sierpnia.
Brak zimy, a więc mrozów i śniegu spowodował, że taki widok, a więc drogowcy przy pracy, stał się codziennością. Dzięki temu widać już na przykład pierwsze efekty przy budowie zupełnie nowego odcinka ulicy Ogrodowej.
Odcinek ulicy Ogrodowej, odcinek łączący dwie dzielnice, Denków i Rosochy, ale odcinek też potrzebny ze względu na skróty, na odtworzenie tego terenu i na udostępnienie tych działek dla potencjalnych inwestorów pod budownictwo mieszkaniowe.
Przedłużenie Ogrodowej nie tylko ułatwi czy skróci przejazd przez ten rejon miasta. Przede wszystkim podniesie standard życia obecnych mieszkańców, a być może innych zachęci do zamieszkania.
Budujemy dla mieszkańców. Budujemy dla naszych e, ostrowiaków, którzy tu mieszkają, którzy tu kiedyś się wybudują i którzy tędy jeżdżą. Połączenie Chrzanowskiego, bo zobaczcie Państwo, Rosochy, osiedle, czy tutaj ulica Słoneczna i połączenie z jedenastego listopada. Nie trzeba jechać do skrzyżowania, można zrobić tym skrótem ten objazd. A dwa, udostępniamy też tereny, uwalniamy tereny pod budownictwo. Proszę zwrócić uwagę, że tu jest ładna okolica i warto się tu wybudować i z tego miejsca po wybudowaniu takiej drogi te tereny pokażą się jako tereny inwestycyjne. Stąd my jako miasto musimy się zabezpieczać, żeby mieszkańcy wybierali działki w Ostrowcu, a niekoniecznie pod Ostrowcem.
Zasadność wybudowania tego łącznika potwierdzają lokalni radni. Według nich uliczka usprawni także miejską komunikację.
To bardzo ważny odcinek łączący osiedle, ułatwiający dojazd do mieszkań, do bloków, w szczególności tych numerów wysokich, czyli osiemdziesiątek. Zabiegali o to mieszkańcy. Cieszy fakt, że ten odcinek, odcinek, bardzo odcinek ważny dla mieszkańców osiedla powstanie. Także jest to też odcinek, który połączy komunikacyjnie osiedle Denków, osiedle, osiedle Rosochy. Będzie łatwiejszy dojazd do ulicy Samsonowicza. Jestem osobiście bardzo zadowolony z tego odcinka.
Cieszy oczywiście każdy odcinek wybudowanej drogi w mieście nas jako radnych, a tutaj szczególnie myślę, że ważny moment, jeżeli chodzi o dojazd, akurat tu mamy pętlę autobusową przy ulicy Ogrodowej.
Także myślę, że wybudowanie w przyszłości bazy M P K będzie to świetny skrót od ulicy Samsonowicza, żeby autobus dotarł do tego przystanku.
Gmina liczy również, że ta drogowa inwestycja podniesie atrakcyjność należących do niej gruntów, a przez to ułatwi ich sprzedaż i podniesie wartość.
Mamy tu skrót, mamy boczną od Tomaszowa. Przy tej pętli też miasto za chwilę sprzeda jedną z działek, więc to, to jest obopólna korzyść, ponieważ po wybudowaniu tych dróg poprawia się standard, wzrastają wartości nieruchomości i potencjalni nabywcy no, sugerują się przede wszystkim komunikacją, sugerują się uzbrojeniem. Stąd te tereny na pewno w przyszłości będą zabudowane przez budownictwo mieszkaniowe, bo tu jest ładna, naprawdę ładna okolica.
Budowa tego przekraczającego ponad kilometr fragmentu ulicy Ogrodowej ma zakończyć się jeszcze w wakacje. Poza standardową infrastrukturą zaplanowano także ścieżkę rowerową.
To jest podzielone jakby ta inwestycja na dwa odcinki, <clears throat> czyli odcinek łączący Tomaszów z jedenastego listopada i drugi odcinek Samsonowicza, on jest dłuższy, ma około sześćset czterdzieści metrów bieżących, ten odcinek ma czterysta bodajże czterdzieści, no w tych granicach powyżej czterystu metrów bieżących. Tu szerokość mamy sześć, tu mamy siedem metrów, po jednej i po drugiej stronie, z jednej strony idzie ścieżka rowerowa asfaltowa, z drugiej chodnik z kostki betonowej. No i w zasadzie to są główne takie parametry, ale to się wiąże i z wykonaniem kanalizacji deszczowej, oświetleniem ulicznym, przebudowy y, infrastruktury technicznej na, na tym pierwszym odcinku.
Wykonawca nie kryje, że to właśnie pogoda sprawia, że tempo robót jak na porę roku jest imponujące.
Zaangażowanie jest dosyć duże, bo y, wykonaliśmy wszystkie przebudowy sieci energetycznej. Y, kanalizacja praktycznie jest wykonana na dwóch odcinkach w siedemdziesięciu procentach. Y, no, zostaną trzy kanaliki, a to już na końcu i trwają roboty ziemne związane z wykonaniem nasypów i roboty związane z realizacją przepustu na istniejącym cieku wodnym.
Ponieważ ten odcinek ulicy Ogrodowej powstaje w nieuzbrojonym terenie, koszt inwestycji będzie poważny.
cztery miliony sześćset to jest wartość tych robót, to proszę sobie uzmysłowić, że to jest naprawdę bardzo duże pieniądze, bo dla jak gdyby porównania utrzymanie przedszkola to milion sześćset rocznie, a utrzymanie szkoły około trzech, trzech i pół miliona złotych, więc my tutaj dla wykonawcy mamy zabezpieczone cztery miliony sześćset. Wykonawca Ostrowiecki, cieszę się, że też ma okazję pokazać się i nasi pracownicy zatrudnieni przy tych budowach, to jest podwójna korzyść i stąd jak gdyby cieszę się, że możemy tutaj inwestować w te ulice i takich inwestycji jeszcze w Ostrowcu będzie więcej.
Ulica Ogrodowa to tylko jedno z kilku zadań drogowych, jakie obecnie realizuje gmina Ostrowiec.
Przy rzeczkach w tej chwili się dużo buduje, tak jak przy Miodowej. A ja nie wspomniałem o ulicy Miodowej. Na Gutwinie też tam otwieramy dobre tereny inwestycyjne i skrót połączenie od Iłżeckiej w stronę Sienieńskiej, w stronę zbiornika rekreacyjnego na Gutwinie. Więc to są ważne arterie, ważne takie układy komunikacyjne, dlatego że te drogi w systemie miasta to jest taki układ właśnie krwioobiegu w organizmie i ważne, żeby one były w dobrym standardzie i bardzo dużo się w Ostrowcu buduje. Wystarczy spojrzeć na te cyfry, bo tu mamy trzydzieści w sumie trzydzieści cztery miliony na siedmiu ulicach i to są naprawdę bardzo duże wartości, jeżeli chodzi o roboty drogowe. Mogę śmiało powiedzieć, że porównując się ze Starachowicami, ze Skarżyskiem, to Ostrowiec jest liderem w budowie dróg.
Zarówno wykonawcy, jak i gmina Ostrowiec zakładają, że dzięki sprzyjającym warunkom wszystkie rozpoczęte inwestycje drogowe zostaną oddane w planowanych terminach.
Tegoroczne ferie zimowe w osiedlowym domu społecznym Malwa obfitowały w wiele ciekawych imprez. Jedną z nich była na pewno wizyta w gospodarstwie agroturystycznym w Starej Dębowej Woli, gdzie pomimo braku zimowej pogody dzieci bardzo ciekawie spędziły dzień.
W osiedlowym domu społecznym Malwa podczas zimowych ferii zostały zorganizowane dwa turnusy półkolonii dla dzieci, które chciały aktywnie spędzić czas wolny od nauki. Dla uczestników półkolonii przygotowano liczne atrakcje. Oprócz zabaw i zajęć w O D S Malwa, dzieci odwiedziły także różne miejsca oraz wzięły udział w tematycznych warsztatach.
Podobało mi się, jak byliśmy w Fikolandzie.
Jak byliśmy w Fikolandzie.
A dlaczego akurat tam?
No bo fajnie się tam bawiliśmy z, z dziećmi i miałam okazję się zapoznać.
Najbardziej mi się podobało wczoraj, kiedy y, były zajęcia z robotyki.
Czyli co tam robiliście?
Budowaliśmy wędkę i rybę.
Podobał mi się najbardziej chyba pierwszy dzień, bo wtedy mogłem się zapoznać z nowymi przyjaciółmi.
Podobał mi się taniec, bo nauczyłem się czegoś nowego.
Jedną z atrakcji dla uczestników półkolonii w O D S Malwa była wizyta w gospodarstwie agroturystycznym w Starej Dębowej Woli.
Byliśmy na koniach, jedliśmy kiełbaski, no i teraz tańczymy.
Najbardziej to chyba mi się podoba dzisiaj, bo mieliśmy przejażdżkę konno, a tak to jeszcze będę się, na, chciałabym też jutro jechać, właśnie jedziemy tam na Janik, będziemy coś ozdabiali.
Pomimo tego, że zimowej pogody w tym roku bardzo brakuje, to i tak właściciele gospodarstwa przygotowali dla dzieci szereg atrakcji.
Niestety tą zimę mamy jaką mamy, warunków nam nie dopisują, ale i tak dla dzieci przygotowaliśmy przejażdżkę konikami, taką bryczką specjalną. Jeśli jest śnieg, jeździmy saniami. No niestety na dzisiaj te warunki nie pozwalają. Mamy z tyłu specjalne takie stoki usypane do zjeżdżania na workach, ale do tego też nam potrzebny jest mróz i troszkę śniegu. No, na ten moment nie dysponujemy tym, ale mamy tak samo, zaraz idziemy tutaj na spacer z dziećmi po lesie, na wycieczkę taką edukacyjną. Pójdziemy sobie do Paśnika, do Nory Lisa, dzieciom popowiadam o przyrodzie. Mamy tak samo zwierzęta tu gospodarstwo, z którymi dziećmi mogą mieć kontakt, po prostu pokazujemy.
I zabawę tak samo w środku mają w domku, jest ciepło i ognisko tak samo kiełbaski z ogniska mają.
Gospodarstwo agroturystyczne w Starej Dębowej Woli zaprasza do siebie także w sezonie letnim.
W sezonie letnim no już nasza oferta jest dużo szersza, bo mamy, uczestniczyłem w programie unijnym, dostałem dotację, więc mamy zjeżdżalnię, dmuchańce, mamy basen z kuleczkami, plac zabaw, boiska do piłki ręcznej, do nożnej i wtedy zabawy są na świeżym powietrzu, ale to już od maja do końca października w zależności jakie warunki są atmosferyczne.
Dzień w gospodarstwie agroturystycznym w Starej Dębowej Woli upłynął dzieciom, podobnie jak całe zimowe ferie, bardzo szybko. Pozostaną po nich na pewno miłe wspomnienia i nowe znajomości nawiązane podczas półkolonii w O D S Malwa.
Biuro Wystaw Artystycznych zaprasza na wernisaż wystawy w kręgu pracowni profesora Białogłowicza pomiędzy wyobraźnią a tajemnicą formy. Profesor zaprosił do wystawy kilka pokoleń jego byłych uczniów, studentów i wybitnych młodych artystów, którzy w swoich poszukiwaniach odnajdują twórczą pasję, inspirację do myślenia w kategoriach wartości uniwersalnych i konsekwentnie poszukują prawdy i piękna w sztuce. Wernisaż odbędzie się czternastego lutego w piątek o godzinie osiemnastej. Szkolenie na temat wprowadzania tak zwanej niebieskiej karty, która ma przeciwdziałać przemocy w rodzinach, zorganizował zespół interdyscyplinarny do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie działający w gminie Ostrowiec. W spotkaniu wzięli udział pracownicy administracji, szkół i placówek gminnych, a także samorządowcy i funkcjonariusze służb powołanych do niesienia pomocy.
Ponad setka nowych niebieskich kart została założona w ubiegłym roku tym ostrowieckim rodzinom, gdzie pojawiły się elementy przemocy. Niestety rozszerza się nie tylko zakres przemocy, ale pojawiają się także nowe grupy osób narażonych na to negatywne zjawisko.
Coraz więcej niebieskich kart niestety wpływa do naszego zespołu. Rokrocznie mamy zwiększoną liczbę, szczególnie jest to przemoc skierowana w kierunku dzieci oraz kobiet, chociaż coraz częściej spotyka się również wobec mężczyzn. W zeszłym roku jedenastu mężczyzn doznało przemocy, tych mężczyzn, którzy się zgłosili do nas. Bardzo należałoby podkreślić fakt, że przemoc coraz częściej skierowana jest do osób starszych, gdzie przemoc stosują wnukowie, ewentualnie same dzieci. Jest to takim problemem, z którym sobie na co dzień nie możemy radzić i stąd też takie szkolenia, takie spotkania jak dzisiaj z osobą, która ma wiedzę, doświadczenie i przede wszystkim zna podstawy prawne, na jakie działania możemy sobie pozwolić, tak żeby one były zgodne z tym, jak prawo przewiduje.
Agresja wobec bliźnich to niestety coraz bardziej powszechne i częste zjawisko.
To dotyczy wielu miast, wielu gmin, wielu powiatów, wielu województw, ponieważ to, co teraz mamy w społeczeństwie, czyli ten Maksymalny poziom zawiści, zazdrości, takiego, takiej agresji, no przekłada się. Część jest to widoczne na zewnątrz, w wielu przypadkach jest to gdzieś zamknięte w czterech ścianach, to są ludzkie tragedie, oby ich było jak najmniej. Niestety ta poziom, ten poziom zawiści, ten poziom takiego, tych złych emocji, no przekroczył już wszelkie granice. Niestety dotyka to wszystkich w każdej dziedzinie życia. Nie szanujemy się wzajemnie, przekroczyliśmy wszelkie dostępne poziomy donosicielstwa, no i tak to wygląda.
Formuła niebieskiej karty została stworzona właśnie po to, by diagnozować i powstrzymywać negatywne zachowania. Dlatego szeroka informacja o możliwościach, jakie zapewnia, jest bardzo wskazana.
To nie jest tak, że możemy poprosić o założenie niebieskiej karty. Jeżeli jest jakikolwiek sygnał oświadczący o przemocy, jeżeli rodzina sobie nie radzi z agresją bliskiej osoby, może się oczywiście udać do pracownika socjalnego, do funkcjonariusza policji, do Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Dzieci mogą w szkole pedagogom i wychowawcom zgłaszać taką sytuację i wtedy ta placówka obligatoryjnie zakłada niebieską kartę, jeżeli widzi, że faktycznie jest taka potrzeba. My zawsze mówimy, lepiej założyć i później, bo niebieska karta to nie jest od razu informacja, że tam przemoc jest, to jest tylko podejrzenie tej przemocy i my jesteśmy od tego, żeby sprawdzić, czy ta przemoc faktycznie występuje, czy też nie, więc zawsze staramy się, żeby te karty były zakładane w momencie, kiedy taki sygnał mamy. Bardzo często karty zakładają funkcjonariusze policji podczas interwencji domowych. Sąsiedzi zgłaszają, że są krzyki dzieci czy krzyki osoby dorosłej i osiemdziesiąt procent takich kart wpływa właśnie na podstawie interwencji policji.
Specjaliści przyznają, że dzięki procedurze, jaka stosowana jest przy zakładaniu niebieskiej karty, o wiele szybciej i łatwiej dochodzi do wskazania sprawców, a potem ich ukarania.
Pomaga nam to bardzo odizolowanie sprawcy od ofiary. Przede wszystkim mamy zakaz zbliżania, zakaz y, mieszkania razem, mamy możliwość, żeby sprawca był osadzony, jeżeli dochodzi oczywiście do y, przemocy, gdzie mamy powyżej siedmiu dni y, obdukcję, prawda? Natomiast pomaga nam bardzo przede wszystkim dlatego, że ofiara czuje się bezpieczniejsza, a sprawca mimo wszystko się boi i to nam bardzo pomaga.
By jeszcze bardziej usprawnić pracę specjalistów działających w Miejskim Zespole do Spraw Przeciwdziałania Przemocy, jego skład może być wzmocniony o kolejne osoby specjalizujące się w tej dziedzinie.
Jest to dobrze prowadzone, to pani wiceprzewodnicząca Joanna Pikus jako szefowa tego zespołu też wnioskuje do mnie o rozszerzanie, stąd tak wiele służb różnych mundurowych, ale ważne jest, aby też w tym zespole uczestniczyli specjaliści, psychologowie, pedagogowie, osoby związane bezpośrednio z lecznictwem, ze stroną medyczną, więc na pewno będziemy ten zespół też rozszerzać. On, żeby był aktywny, żeby był ciągle dostosowany do potrzeb, musi być zmieniany, musi być też jak gdyby takim interaktywnym.
Zespół Interdyscyplinarny do Spraw Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie działa w naszym mieście od pięciu lat.
Kibiców szachowych na niecodzienne wydarzenie zapraszają Stowarzyszenie Szachowe Hetman i Świętokrzyski Związek Szachowy. W dniach piętnastego i szesnastego lutego w Ostrowieckim Browarze Kultury odbędą się drużynowe Mistrzostwa Województwa Świętokrzyskiego w szachach klasycznych. Kolejna edycja i uroczysta dekoracja odbędzie się w Kielcach w marcu. Udział w zawodach zgłosiło trzydzieści drużyn z dziesięciu świętokrzyskich klubów szachowych. Zmaganiom stu dwudziestu najlepszych szachistów w województwie możemy kibicować w godzinach od dziesiątej do szesnastej w Browarze Kultury. Serdecznie Państwa zapraszamy. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.